O tym, w jaki sposób bezpiecznie należy pracować. Dzisiaj był egzamin teoretyczny, było pytań na dwóch stronach kilkanaście, 21 osób wzięło udział w konkursie. Wszyscy uzyskali prawo do oceny i podziękować chcieliśmy wszystkim uczestnikom w ten sposób, że 5 osób zostanie wyróżnionych fantami. Są one niezłe. Zresztą zostanie to okazane wtedy, kiedy będą ogłoszone te wyniki, czyli za chwilę. Wybór będzie następujący. Proszę o najśliczniejszą dziewczynę, może być młoda, żeby robiła za Marysię. Nie sierotkę, a za Marysię. Ona będzie wyciągała ankiety wypełnione i te osoby, które mają szczęście i znajomości z tą młodą osobą, <laughs> otrzymają fanty. Kto może pomóc we współpracy z Krusem? No chodź, o, ta ładna, w tych zielonych spodenkach, zapraszamy. Oklaski dla dziewczyny.
Michalina poszła.
Jeszcze raz proszę przywitać panią oklaskami. Uczestnicy złożyli swoje szczęście w rękach tej dziewczyny. Proszę dokonać wyboru. A, oczywiście bez nazwisk.
Burzyńska.
Małgorzata Burzyńska, Waplewo, otrzymuje nagrodę. Potrzymaj. Jest to kogut. Pani Burzyńska, zapraszamy.
Marysia, odwróć się, daj Karolinie tam Grabowskiej.
W międzyczasie poproszę, o, jest pani Burzyńska. Chciałbym pani serdecznie podziękować za uczestnictwo. Dziękuję bardzo. Proszę, może... Proszę z nami zostać na chwilę. Będzie losowana. Będziemy stopniować.
Ewa Ruczyńska, Sztum.
Sztum OSP O.
Powtórzę, Ewa Ruczyńska. Zapraszamy na scenę po odbiór czwartej nagrody. Jest nią elegancki zestaw samochodowy. Samochód w następnej konkurencji. Na razie tylko narzędzia do naprawy tego samochodu. Proszę o odbiór. Oklaski dla pani i podziękowania dla...
Oszyńska Danuta, 82 400 Sztum, ulica Lubelskiego 30.
Dobrze odczytane. Pani Danuta. Tak. Przekręciłem? Nie. Zapraszamy. Jest to zestaw w dalszym ciągu do samochodu, a jak powiedziałem, losowania samochodu w następnej konkurencji. Niestety dosyć ciężki. Gratuluję i dziękuję za tak, wszystkiego dobrego. A szczęście to tutaj pani przyniosło. No, to będzie kłopot z odczytaniem. Z Mikołajek, Grażyna, Market, Marlen. Kto by to był? Jak? No to nie jest Rostkowski. A Mroczkowski. No, Moczkowski. Moczkowska. No Moczkowska, no to... Sprzęty miała złe do wypisania i dlatego był tak kłopot z wypisaniem. Jest to nagroda numer 2. Jest nią wspaniały zestaw, szlifierka kątowa. Proszę o tą nagrodę przyjąć z rąk przedstawiciela to tak. No i pierwszą nagrodę. Tą pierwszą nagrodę jest wiertarka Black & Deckera 500 watowa z logo Krus. I tą zwyciężczynią jest
Kliciński Zbigniew, 14 220, Ksielice.
Aleja Wojska Polskiego 27/4.
Jeszcze raz. Kitliński Zbigniew, Aleja Wojska Polskiego 27/4 z Kisielic jest zwycięzcą nagrody pierwszej. Idzie pan. A oto szczęściarz. Myślę, że niezłe, że trafiony w gust, prawda? A to jest właśnie ta nagroda, proszę bardzo. To ona. Tak, tak. Wszystkim, którzy uczestniczyli w konkursie, serdecznie dziękuję. Chcielibyśmy